Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na moim kanale. Te piękne poniedziałkowe popołudnie, jest już dość późno, prawie 18, a ja nagrywam dla Was w końcu te rozdanie, o którym Wam już mówiłam niejednokrotnie. W ogóle ten film miał się pojawić w weekend, ale dopadła mi jakaś taka alergia, miałam całe czerwone oczy, w ogóle cały czas mi łzawiły. Do teraz jeszcze w ogóle mam całe czerwone, więc nic nie nagrywałam. Ale w sumie może to i dobrze się składa, bo dzisiaj mamy Dzień Kobiet, więc może takie właśnie rozdanie z tej okazji dzisiaj będzie. Oczywiście tutaj wszystkim kobietkom na samym wstępie życzę wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń. Oby ten rok był znacznie lepszy niż ten poprzedni, żeby pandemia się skończyła, żebyście mogli się rozwijać. No i po prostu, żeby się spełniły wszystkie wasze marzenia. I tutaj Wam jeszcze oczywiście dziękuję, że jesteście ze mną. Dzisiejsze rozdanie właśnie będzie typowo dla kobiet, bo jest to rozdanie z biżuterią, ale oczywiście jeśli jesteś chłopakiem, to tak samo możesz wziąć udział w tym rozdaniu, bo na pewno masz w domu czy gdzieś tam w najbliższej okolicy kogoś, kogo chciałbyś obdarować. Mama, siostra, dziewczyna, koleżanka, czy nawet i kochanka, wszystko jedno. Ktoś na pewno z Twoich bliskich się ucieszy z takowego prezentu. W dzisiejszym filmie będą mogły wygrać dwie osoby. Zrobiłam dwa komplety, dwa zestawy i będzie jedna jeszcze bransoletka na Instagramie, więc jeśli ktoś ma Instagrama, to zapraszam również i tam. Wraz z opublikowaniem tego filmu tam też się pojawi konkurs, więc nawet macie podwójną szansę na wygraną. Ale zanim Wam właśnie pokażę, co dzisiaj jest do wygrania i co trzeba zrobić, to mam dla Was kod zniżkowy na AliExpress. Oczywiście właśnie te rzeczy pochodzą stamtąd. Przy współpracy właśnie z Ali. Mam tutaj dla Was kod, który gdzieś tutaj się wyświetli. Będzie też on w opisie pod filmem i on Was uprawnia do 4 dolarów zniżki na pierwsze zakupy. Przy tym, że musicie zrobić zakupy za 5 dolarów, więc wy robicie zakupy za 5, mogą być łączone od różnych sprzedawców, czyli możecie sobie na przykład wybrać 5 rzeczy po dolarze, łącznie będzie 5, z moim kodem minus 4 płacicie 1 dolara, czyli prawie nic. Także tak jak mówiłam, kod i wszystkie tam właśnie instrukcje będziecie mieli w opisie pod filmem i tak jak mówiłam, to jest dla nowych użytkowników Ali. Oczywiście polecam, bo z tego, co tutaj widzę na Amazonie, na eBayu, większość rzeczy, właśnie wszystko, co gdzieś tam oglądałam, co było mi potrzebne, wszystko pochodzi z AliExpress. Tyle, że tam jest na przykład załóżmy za 4 euro, a tutaj na przykład za tą samą rzecz muszę zapłacić 24, więc sami zdecydujcie, dajcie znać w ogóle, czy robicie zakupy na Ali, a ja teraz Wam szybciutko pokazuję, co jest do wygrania. Pierwszy zestaw, niech to będzie zestaw pod tytułem Serduszko. Jest to taka tutaj bransoletka, tak ona się przedstawia, zaraz Wam pokażę to na przebitkach.
I do niej będzie łańcuszek również z serduszkami. No i dobrze, powiedzmy, że to jest pierwszy zestaw, nazwijmy go zestaw serduszko. I mamy tutaj właśnie taką bransoletkę z serduszkiem. Tutaj widzicie, jest kluczyk do serduszka w kolorze złotym. O tak, z tej strony większe oczka, tutaj mniejsze. Tak ona się przedstawia. No i do tego łańcuszek również z serduszkami takimi biało-złotymi, ale to już jest taki bardziej właśnie kolor, taki rose gold bardziej. O, i tak będzie się przedstawiał pierwszy zestaw, zestaw serduszko. Tutaj z bliska możecie zobaczyć właśnie, jak to się prezentuje. No, więc jeśli chcecie ten zestaw, to piszcie zestaw serduszko w komentarzu, a ja Wam szybciutko pokazuję drugi komplet. To jest pierwszy zestaw, drugi zestaw będzie się nazywał zestaw gwiazdka. I tutaj mamy taką celebrytkę, w zasadzie taką podwójną, o, tutaj łańcuszek krótszy, no i dłuższy z takimi tutaj gwiazdkami i perełkami. A do niego będzie takowa tutaj bransoletka z cyrkoniami regulowana. No i dobra, tutaj mamy drugi komplecik. Tutaj jest taka właśnie podwójna celebrytka, zwykły łańcuszek, a tutaj łańcuszek z gwiazdkami. I tak właśnie może nazwijmy ten drugi zestaw gwiazdka po prostu. I mamy tutaj właśnie gwiazdki z takimi perełkami, a bransoletka tak się przedstawia z cyrkoniami. To oczywiście wszystko jest regulowane, więc długość możecie sobie tak jak i w łańcuszkach, tak i w bransoletkach regulować. Ja mam tutaj właśnie stosunkowo bardzo szczupłą rękę i zazwyczaj te wszystkie bransoletki są na mnie za szerokie, więc lubię takie właśnie z możliwością regulacji. Jeszcze raz tutaj sobie przyjrzyjcie. Więc jeśli chcecie ten zestaw, to piszcie gwiazdka. To są te dwa zestawy, a tutaj jeszcze ta bransoletka, która będzie do wygrania na Instagramie. Zobaczcie, taka ona tutaj cała jest wykładana cyrkoniami. Tak ona się tutaj przedstawia.
Więc jeśli masz Instagram, to wpadaj również tam. Zasady bardzo proste. Zostaw kciuka w górę, bądź subskrybentem mojego kanału i w komentarzu się zgłoś i napisz, który zestaw wybierasz. Zestaw serduszko czy zestaw gwiazdka. I to tyle w zasadzie. A jeszcze wracając do zakupów na AliExpress, to teraz macie jakąś tam opcję szybkiej dostawy i już one nie trwają tak jak wcześniej do 3 miesięcy, czasami 2 miesiące, tylko teraz jest z tą właśnie opcją szybkiej dostawy 15 dni na dostarczenie, więc znacznie lepiej właśnie w kwestii dostawy to teraz wygląda. No i to chyba byłoby na tyle. Zapraszam Was oczywiście do zakupów na Ali, jeśli coś Wam się to podoba. Z kodem, tak jak mówiłam, będziecie mieli znacznie taniej. No i tak, to chyba byłoby na tyle. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie małe, krótkie, szybkie rozdania. Ja mam teraz bardzo dużo jakichś takich właśnie rzeczy, którymi mogłabym się z Wami podzielić, więc jeśli Wam się spodobają tego typu takie szybciutkie jakieś rozdania, takie małe rzeczy, że szybko spakuję, gdzieś tam wyślę, to dajcie znać w komentarzu, może będziemy robić raz w miesiącu takie, albo nawet i częściej. To wszystko zależy od Was. Jeśli tylko będziecie chcieli, to oczywiście ja mogę też takie coś organizować, jeśli Was satysfakcjonują właśnie takie małe tutaj rzeczy. Ja dziś takich właśnie jakichś różnych bransoletek, łańcuszków mam pełno, ja tego w ogóle nie używam, bo w zasadzie mam na to alergię. Ostatnio w ogóle na wszystko chyba mam alergię. Sami zobaczcie, chyba nawet na powietrze mam alergię, więc tak, mam też pełno jakichś takich, wiecie, miniaturek kosmetyków z tych wszystkich kalendarzy adwentowych, więc bardzo chętnie bym się tutaj z Wami podzieliła, więc jeśli chcecie, to śmiało piszcie. A teraz co? Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji tego Dnia Kobiet. Bądźcie szczęśliwe, bądźcie radosne, bądźcie uśmiechnięte, realizujcie swoje marzenia, swoje pasje. I co? Aha, no i najważniejsze, rozstrzygnięcie konkursu, więc myślę, niech ten konkurs potrwa po prostu do końca tygodnia i gdzieś tam właśnie przy weekendzie powiadomię Was, kto wygrał tą właśnie tutaj biżuterię. Więc co? Jeśli Wam się podoba tego typu film, tak jak mówiłam, stawcie kciuka w górę, zgłaszajcie się w komentarzu, serduszko bądź gwiazdka. A ja tymczasem się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia. Trzymajcie się ciepło, buziaki, do zobaczenia, pa pa!